Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Zapraszam Was na moje wznowienie zdrapki Krzyżówka XXL, na którą przygotowałam 3 sztuki. Zdrapki mam po kolei, numerek 25, 24 i 23. Także zobaczymy, co z tego będzie. Wydrapałam, no większość w sumie literek wydrapałam. Na razie nic tutaj się nie zapowiada. Wcale. <laughs> Na razie jest bardzo kiepsko. No ale zobaczymy za momencik, może coś się tam zmieni, może chociaż jakaś tam jedna się zwróci. Także nie będziemy przedłużać, będziemy sobie drapać po kolei. O, tak zrobię, żeby było coś tam widać. Tak, w tej krzyżówce, już momencik sobie sprawdzę. Tak, w tej krzyżówce nie mam jeszcze ani jednego słówka. Tak będę przesuwała. I drapiemy sobie dalej. Szukam literki M. Teraz muszę tutaj pilnować, żebyście dobrze widzieli. Oczywiście ja krzyżówkę przyspieszę, bo pewnie będzie trwała bardzo długo. <laughs> Także z góry już mówię. M już więcej tutaj nie ma. Przechodzimy do krzyżówki drugiej. Tutaj mamy w monet i w BEM. I na razie więcej nie widzę. Oczywiście jak coś pominę, to jeszcze sprawdzę później. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, <laughs> że tak powiem. Tu mamy M i to by było na tyle. Ok, przechodzimy sobie do kolejnej literki. Mamy literkę K. Tu mamy w kozaku, w orce, w kalarepie. Nigdy nie jadłam kalarepy. <laughs> Nie wiem nawet, jak smakuje. Nie wiem nawet, do czego się używa, pewnie do jakiejś zupy. I tak, teraz tutaj K już wiem. A jest jeszcze tutaj K. W oko. To oby się przydało. I dalej na razie nie ma ani jednego słówka. Przechodzimy sobie do krzyżówki numer 2. Tu jest K, K, K. Patrzę tylko, czy U nie było. Nie, to nie w tej krzyżówce. Tu jest jeszcze K. No to chociaż E jakby dali, to by było jedno słówko. Tutaj K, K. I na A jest jeszcze w oknie. I chyba tyle. Mówię, jakby coś, to jeszcze będę sprawdzać, także nie denerwujcie się, jak coś ominę. I tak teraz tutaj. K, K. I to chyba tyle. <laughs> A nie, jest jeszcze nazwisko. Dobra. Teraz będzie literka B. B akurat jest w bonusie. Idziemy sobie do pierwszej krzyżówki. Tutaj już widzę B. I po kolei patrzymy sobie dalej. B nie widzę. Przechodzimy do krzyżówki drugiej. Sprawdzam na kamerce, bo tu większy jest obraz i lepiej widzę. Tak, jest B. O. I chyba tyle. I w krzyżówce ostatniej jest kilka tego B. Tak, tutaj mamy w trawie, w schabie. Kilka, no dwa. No ale zawsze, zawsze dwa. <laughs> Idziemy sobie do kolejnej literki. Jest G. G też gdzieś tam było. Jeszcze nie wiem gdzie, ale zaraz to znajdę. W pierwszej nie widzę na razie. Teraz w drugiej mamy tutaj. I chyba tyle. I w trzeciej krzyżóweczce jest w konku dwa razy. To oby się naprawdę przydało chyba. Znaczy jeszcze nie jestem pewna, czy bym wygrała, ale fajnie by poodsłaniało troszeczkę. Okej, słabo na razie, ale może jeszcze będzie boom. <laughs> Tu jest R. No to R na pewno będzie kilka. R to jest dosyć popularna literka. R, tu jest R, w orce jest R, tu jest R. Ok, czyli kilka tych, o jeszcze jest tutaj. Kilka tych R było. Przechodzimy sobie do drugiej krzyżówki, bo w bonusie nie ma R. Teraz tak, tutaj, w schronie, tutaj I na razie tyle. W razie W będę sprawdzać, powtarzam po raz kolejny, żebyście się nie denerwowali, ale chcę to w miarę szybko zdrapać, bo właśnie robię zupę, chłopaki śpią. Będzie krupnik dzisiaj <laughs> na obiad i muszę zaraz iść. Ok, więcej na razie nie widzę. Teraz idziemy sobie tutaj. Jest literka U, to będzie tutaj. I fajnie, jakby jeszcze wpadły dwie samogłoski, ale raczej to jest nierealne. Ale kto wie. To jest tak, U, U. A raczej dzisiaj nie będzie w tej krzyżówce, dlatego że ona by chyba tutaj dobrą robotę zrobiła. Ale mogę się mylić. Idziemy dalej. Tu jest U, tu jest U i tu jest U. Ok. I krzyżówka ostatnia. Jest U. I tyle. Zapewne będę miała X, bo widzę, że są dwa. O, jest A. Śmiesznie. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. To jest A. Tu mamy pierwszy wyraz na razie. Tak jak mówię, w tej krzyżówce nie było jeszcze ani jednego wyrazu w żadnej. I zobaczymy, czy to coś zmieni. Tutaj dalej brakuje. Tu jest U, za to jest drugi wyraz. To chociaż L by dali, to by był zwrot. <laughs> Zobaczymy. Tak, tutaj jest A. Potem jest w antonim. Tu jest A, tu jest A. I w lokacie jest A. W Alpach to L. Też by zrobiło dobrą robotę. Wiadukt. I chyba więcej na razie nie widzę. Strasznie mi tu ciemno. Czy u Was jest jasno? Ale tak naprawdę jest tutaj ciemno. A, A, A. Tutaj. Panama to będzie pierwszy wyraz w tej krzyżówce. Drap to będzie drugi wyraz w tej krzyżówce. Ada to jest trzeci, fajnie. <laughs> Nie spodziewałam się. Tu jest jeszcze nazwisko, jeszcze w stali. I to chyba tyle. I tak, jest Ada, Drap i Panama. Fajnie. Czyli nie będzie całkowitej klapy. Mam jeszcze dwie literki do odsłonięcia. Jest V, którego nie będę szukała, chyba że się nawinie. I jest jeszcze L. To tak, Kalarepa, Oslo, Opal, Los i chyba tyle. Bonusów w tej krzyżówce nie będzie. Tu jest Azyl, Alpy, tu jest L. Sprawdzam, ale nie, tu chyba nie było wcześniej słówka żadnego. To tak jest Azyl, Alpy. Nie widzę więcej. E nie było chyba. Nie. Ok, tu są dwa wyrazy. No i ewentualnie tu coś może jeszcze być. Widzę w stali, ale to chyba już nic nie zmieni. Ok. Czyli o dziwo nie było X. <laughs> No ale X dałoby mi czwarte słowo. Także jest Ada, Drap i Panama. Ok, i tu jest mnożnik razy 1, czyli powinno być PP. Teraz sprawdzimy, jest P. Momencik. Tak, P i P. Ok. Czyli krzyżówka z numerem 23 się zwróciła. Przechodzimy do krzyżówki numer 24. Tutaj też nie mam ani jednego słowa. W bonusie nie ma kompletnie nic. Także idziemy. E. Szukamy sobie E. Tu jest E, i tu jest E, i tu jest E. No, E to też jest taka literka dosyć pożądana w krzyżówkach. Dobra. Muszę sobie tu strzepnąć, dlatego że mi przeszkadza. Tak, tu mamy E. I co, jedno E?
Dziwne. <laughs> Idziemy dalej. Tu jest E, tu jest E, w leju jest E i tutaj też jest E. Całkiem mało było tego E, no ale dobra. Następnie mamy I. Będzie pierwsza samogłoska w bonusie. I teraz tak. W lidze mamy I. Liga Obrony Lifehacków. <laughs> Śmieszny kanał na YouTubie. Polecam, jak ktoś chce się pośmiać. I dalej idziemy sobie. Patrzę, czy widać? Widać. W Gwinton, lichtarz, piwo. Nie lubię piwa. W ogóle nie lubię alkoholu. <laughs> Tylko Łomże 00. Jedno jedyne, które lubię sobie od czasu do czasu wypić. Bardzo dobra jest, polecam. Ok, tutaj macie od razu darmowe reklamy różnych produktów, różnych kanałów. Tutaj więcej nie ma. U mnie jest straszna burza. Mam nadzieję, że chłopaki się nie obudzą przez to, bo właśnie ich uspałam. Ale straszna, straszna burza się rozpętała. Nie wiem, jak mój mąż wróci z pracy <laughs> na nogach, bo auto jest dalej u mechanika. Także zobaczymy. F już więcej nie widzę. Dalej będziemy szukać. Tutaj w ogóle nie widzę F. Jeszcze, przynajmniej na razie. I tutaj jest F. Tutaj F. No tak, krzyżówka raczej będzie na 100% pusta. No ale tam też miała być pusta i coś jednak było. Także zobaczymy. Szukam sobie W. W pierwszej krzyżówce W nie widzę. W drugiej krzyżówce jest w Kwindonie. I w piwo. W piwie. <laughs> Okej. Strasznie chce mi się pić, a nic sobie nie wzięłam. Nie będę przerywać, już wytrzymam. Tu jest w twarzy W. I to tyle, okej. Fajnie, bo jeszcze chociaż jedna się zwróciła, to już nie byłoby tak strasznie źle. L jest w lizaku. I teraz szukamy sobie tutaj. Zdrapki miałam po kolei od bardzo nieprzyjemnego pana dzisiaj, za którym nie przepadam, on zresztą za mną chyba też nie. Z tej właśnie kolektury, której nie lubię. No ale mówię, taka burza była, że nie chciałam iść dalej. Dobra, szukamy L. No ale i tak już jedna chociaż się zwróciła, także jak na tą kolekturę to i tak jest dobrze. L, L, L już więcej nie widzę. Muszę przyspieszyć, bo już 12 minut. Znaczy oczywiście u Was będzie mniej. Tu mamy jedno słowo. Lej. Ok. I idziemy dalej. My. My jak mama. I szukamy sobie. O, jest. Już myślałam, że nie będzie ani jednej literki, ale są dwie. Ale wciąż nie daje to nam słowa. Tutaj jest w promie i w islamie. Patrzę, czy było Y, nie było. Ok. S, A i K też nie było, dobra. Na razie to tyle. Będę sprawdzać to później, żeby tak aż strasznie nie przyciągać. Tu jest M. Jakaś słaba ta krzyżówka. Ok. K. To K jest tutaj. Ale mówię, raczej na bonus nie liczę, bo nie liczę. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Jest K. W kiczu. Krzyżówka to jest kicz. Bardzo mało tego jest tutaj. Tutaj jest K. No A to nie będzie na 100%, bo to już by też zrobiło robotę. Dziwne, jedna literka K, o, to było M. Oczywiście nie zauważyłam, ale tak jak mówię, to się wszystko w czasie znajduje. Tu było M, no ale mówię, ta krzyżówka raczej nie będzie wygrana, ale tak dla formalności to po prostu zdrapię. K, onkolog, to będzie chyba pierwszy wyraz. Nie, to jest drugi wyraz, bo tu jest jeszcze lej. Ok.
No i tutaj zostały mi dwie literki i musiałoby być P. P musiałoby być, żebym coś wygrała. No zobaczymy, czy będzie P, czy nie będzie P. Jest R, a już myślałam. No niestety. W Jordanii. Tutaj jest Tryf. Tutaj jest. Jeszcze tutaj jest. Ok. Przechodzimy sobie do drugiej. Grunwald. Brom. Ochrona. Magdeburg. Albo rasa, jak to woli. Jeszcze w lichtarzu. I to tyle. Bardzo słaba ta krzyżówka. Jest R. No to już P nie będzie, bo byłoby kolejne słowo. To chociaż S jakby mi dali, to byłoby spoko. A co ja będę miała? Zapewne będę miała X. <laughs> Tak to jest właśnie z tymi krzyżówkami. I ostatnia literka tutaj to jest D. Ale D to raczej tutaj nic nam nie pomoże. Dno. Nie jestem pewna, już mi się nawet nie chce tego szukać, ale to jest chyba pierwsze słowo tutaj. Więcej D nie widzę, tak. A nie było T. T nie było. P, Y, C, S. Przepraszam, nie było. Teraz tutaj jest D. Gwinton to jest, nie wiem, które słowo, <laughs> ale raczej nie trzecie, bo bym to pamiętała. To jest A, S, tu jest D, Y, P, C. Nawet X mi nie dali. Dziwne. Tu było chyba my jeszcze tak w maksie. Ok. Czyli pusto. I jedyna jest szansa w tej krzyżówce chyba, bo to były dwa wyrazy, ale A nie było, to już widzę. Tutaj też A nie było. Ok. Czyli raczej krzyżówka, tak jak mówiłam, jest pusta. S, S i co? S i N. Ok. Już mnie oczy bolą od tej krzyżówki, <laughs> ale tu na szczęście tylko zostawiłam 6 literek. I tutaj coś tam chyba już jest, bo znaczy nie jest ona wygrana, ale tak jest Ewa w pierwszej krzyżówce. W drugiej krzyżówce jest Ada, a w krzyżówce trzeciej chyba jeszcze nic. Ok, no ale jest jakaś tam szansa. A nuż może będzie chociaż zwrocik. Tak, tu jest N. No to N jest w balkonie. I teraz tak. Tu jest N. Tu jest N. Tu jest N. Ok, będę sprawdzać zaraz jeszcze raz. Teraz szukamy sobie tu. Tutaj jest N. Jedno tylko. N. I w ostatniej jest tutaj, w nartach. Tutaj. I w końcu. No właśnie, koniec, koniec ze zdrapkami. <laughs> Tutaj. I to tyle. J. J mi nie jest potrzebne. Tu jest J. Więcej J nie widzę. Tutaj jest J. A tutaj J jeszcze nie widzę, ale jak znajdę, to wrócę. Tu mamy G. W tajdze. I w grze. Ale to nam nic nie da. Raczej zostaniemy z tamtą dyszką. Tak to właśnie jest z tą moją kolekturą. Najbliżej domu, a najbardziej pechowa. Znaczy, że było R, ale nie było R. Tutaj jest G, tu jest G i w morze jest G. Ok. Zostały trzy literki.
V, P. P to ja potrzebowałam w poprzedniej Puma. Puma Nubia. Tutaj jest P. Tu jest P i jest to drugi wyraz, niestety, lub stety, bo może Z jakby mi dali. No to mogłoby coś z tego być. Albo M, ale raczej takich rzeczy to raczej tutaj nie będzie. Okej. Teraz tak, tutaj jest. Aha, zapomniałam, co szukam. P. Tylko jedno. Słabo. I tutaj P. Jest tutaj. Oj, kiepsko. No jaka będzie ostatnia literka? Literka O. O niby samogłoska, ale raczej, no jakoś nie pamiętam, ale raczej tutaj mi za dużo roboty nie zrobi. Tenor. I co? I tyle? M, M nie było. Z, Z nie było, F nie było, R nie było, B nie było, L nie było, T nie było. Także pierwsza krzyżówka jest przegrana. Mamy tutaj knajpa i Ewa. Teraz tutaj, tu jest więcej O, ale tak tu blokuję L. Tu nie było tego, tutaj nie było M i L. Tutaj nic nie ma, tu jest słowo oka, czyli oka i Ada. Także niestety jest pusto. No i tak, tu też, tu chyba nawet nie ma ani jednego słowa. Tak, L nie było, to już widzę. R też brakuje. Tutaj nie ma foka. Koniec, o, tak jak mówiłam, koniec ze zdrapkami. Bo tutaj to, co się dzieje, to jest jakaś masakra. Okej, także krzyżówka jest przegrana. Jest U i P. Także, kochani, podsumowanie jest takie, zdrapki miałam po kolei, było ich 3, czyli wkład był 30 zł i wygrała jedna krzyżówka. Wygrała jedna krzyżówka z numerkiem 23, mam zwrot, także jestem 20 zł na minusie. Jak, nie wiem, czy będę robiła dogrywkę, zobaczymy. Może zrobię ją razem z ekstraliniami, których też, no nie, znaczy tą krzyżówkę lubię, ale ekstralinii nie za bardzo. No ale tak czy siak premierę zrobię, może połączę to z dogrywką. Filmik trwa 21 minut, oczywiście ja go skrócę. <laughs> Także ja Wam dziękuję za to, że oglądaliście. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę udanego dnia. Hej!